To kolejny świetny mecz z swojej strony. Fakt, że no musiałeś zejść, czy to, czy to wynika z jakichś kwestii jeszcze przygotowania fizycznego, kondycyjnych, czy to po prostu była taktyczna zmiana już w końcówce?
Znaczy, to już myślę była taktyczna zmiana zaplanowana przez trenera, aczkolwiek no moim zdaniem to nie był jednak jakiś dobry mecz w moim wykonaniu, aczkolwiek dobrze, że udało się strzelić bramkę.
Mhm. A co powiedziałeś dla trenera Mamrota, co trener powiedział dla ciebie, bo tam już te zdjęcia krążą po internecie, gdzie jesteście w takim prawie że ojcowskim uścisku i, i coś sobie szepczecie <laughs> do ucha.
Nie, po prostu podziękowałem trenerowi za szansę i po prostu cieszyłem się z bramki.
No, wolałbyś grać na dziewiątce, czy, czy raczej te skrzydło nadal to jest nominalna pozycja dla ciebie?
Ciężko mi powiedzieć, dzisiaj wiadomo przeciwnik był dość mocny fizycznie, bardzo ciężko mi było na tej dziewiątce gdzieś utrzymać tą piłkę. Powoli się przestawiam na to skrzydło, bo wcześniej grałem na dziewiątce, aczkolwiek ciężko mi teraz powiedzieć, gdzie jest mi lepiej grać. Myślę, że to w zależności od meczu i od y, przeciwnika.
Mhm, ale jesteś świadomy tego, że jeżeli e, komukolwiek, nie daj Boże, z napastników coś się stanie, no to jednak jesteś naturalnym wyborem albo pierwszym, albo drugim, w zależności od trenera.
No myślę, że tak, ale mamy nadzieję, że Mudry szybko wróci do zdrowia i pomoże nam w dalszych, dalszych meczach.
Powodzenia, dzięki.